Kolejny rosyjski okręt wojenny został zniszczony dzięki ukraińskim dronom. Ale to nie był zwykły okręt wojenny. To była wyjątkowo cenna i rzadka jednostka, a rosyjskie siły morskie będą znacznie słabsze bez niej. Do incydentu doszło 10 września na Morzu Czarnym, niedaleko rosyjskiego portowego miasta Noworosyjsk, a poinformował o nim na Telegramie Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy. Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy, Specjalne siły Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy skutecznie uderzyły w okręt rosyjskiej floty czarnomorskiej w pobliżu Noworosyjska 10 września 2025 roku na Morzu Czarnym. Siły specjalne Okręgu Wojskowego Ministerstwa Obrony Ukrainy namierzyły i skutecznie zaatakowały kolejny kosztowny cel wojskowy państwa agresora Rosji. Okręt projektu wielozadaniowego MPSV-07 z wrogiej floty czarnomorskiej. Post na Telegramie zawierał nagranie z drona ukazujące widok z perspektywy pierwszej osoby podczas zbliżania się do celu i lądowania. Bezpośrednie trafienie w mostek okrętu, gdzie znajdują się najważniejsze i najcenniejsze systemy nawigacyjne oraz sprzęt łącznościowy. Jak zauważa post na Telegramie, chodziło o statek MPSW-7. MPSW-7 ma 73 metry długości i 16,6 metra szerokości. Może pozostawać na morzu 20 dni i osiągać maksymalnie 50 węzłów, 70 mil na godzinę. Na pokładzie mieszka do 20 członków załogi, a statek pomieści 12 pracowników specjalnych i 69 innych osób. Jest sklasyfikowany jako statek wzmocniony na lód, co oznacza wyjątkowo mocną konstrukcję umożliwiającą bezpieczną żeglugę. ICCS może służyć do różnych celów, w tym ratownictwa i akcji ratunkowych. Ten, który Ukraina zniszczyła, według posta Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy na Telegramie, miał prowadzić rozpoznanie dla Rosjan. Statek projektu MPSV-07 jest wyposażony w kompleksy nurkowe, urządzenia zdalnie sterowane, sonar boczny oraz środki rozpoznanie elektroniczne radioelektroniczne. Może służyć do badań DNA. Moc statku to ok. 4 MW. W momencie ataku sił specjalnych Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy okręt przeciwnika prowadził rozpoznanie elektroniczne i patrolował podejścia do Zatoki Noworosyjskiej, gdzie agresor zarejestrował resztki swojej floty czarnomorskiej. To nawiązuje do tego, że Rosja ostatnio musiała przenieść dużą część floty czarnomorskiej w bezpieczniejsze rejony, na przykład w okolice Noworosyjska. Zamiast na i wokół Półwyspu Krymskiego, Ukraina ostatnio przeprowadziła liczne udane ataki na cele na Krymie, niszcząc kosztowne radary, wysadzając bunkry lotniskowe i dokonując innych działań, stopniowo osłabiając pozycję Rosji w tym rejonie. Siły zbrojne Ukrainy również zwiększyły swoje wysiłki w zakresie atakowania rosyjskich sił morskich. W ostatnich 12 miesiącach zadali wiele niszczycielskich ciosów okrętom różnych klas i rozmiarów.
To jest tylko najnowszy przykład tego typu ataków i jest on szczególnie istotny z dwóch ważnych powodów. Po pierwsze, każdy wielozadaniowy statek MPS W-7 jest wart około 60 milionów dolarów, a Ukraina unieszkodliwiła go za pomocą jednego drona, wartego znacznie, znacznie mniej. Dokładnie to samo dzieje się regularnie podczas wielu innych ataków Ukrainy. Używają taniej, prostej broni, by wyrządzać rosyjskim celom szkody warte miliony, a czasem miliardy dolarów. Zawsze osiągają duży efekt przy małych nakładach, co jest ważne, bo wojna często sprowadza się do pieniędzy. Utrzymanie konfliktu kosztuje fortunę. Trzeba płacić za żołnierzy, szkolenia, broń, amunicję, pojazdy i wszystko, co się z tym wiąże. Na tym etapie jest już dobrze udokumentowane, że Rosja wydała podczas tej wojny absurdalnie dużo pieniędzy. Zwiększając budżet obronny i inwestując w zakup, produkcję broni oraz kosztowne kampanie rekrutacyjne, Kreml musiał też pokryć koszty sprzętu zniszczonego przez Ukrainę podczas ataków. Obejmuje to samoloty, myśliwce bombowce, czołgi, pojazdy opancerzone, stacje radarowe, systemy obrony powietrznej oraz cele logistyczne, zakłady produkcyjne, rafinerie, rurociągi i magazyny. Koszty gwałtownie wzrosły, a Rosja płaci za to wysoką cenę. Gospodarka jest w ruinie, fundusz majątkowy znacznie uszczuplony, banki mają poważne problemy, a ludzie zmagają się z coraz trudniejszym życiem z powodu wysokich stóp procentowych i wygórowanych cen podstawowych produktów niezbędnych do przetrwania. Nawet na najwyższym szczeblu na samym Kremlu Putin i jego agenci z Federalna Służba Bezpieczeństwa przeprowadzają niezwykłą czystkę, którą wielu postrzega jako desperacką próbę odzyskania części majątku poprzez siłowe przejmowanie aktywów różnych generałów, ministrów i oligarchów, którzy są poświęcani i wykorzystywani jako kozły ofiarne. Dlatego, gdy dochodzi do takich ataków jak ten, to nie jest to tylko drobny incydent na radarze Kremla. To kolejny ogromny problem, kolejny gigantyczny rachunek do zapłacenia, kolejny drogi sprzęt wojskowy, skreślony z taktycznego stołu i kolejna luka na froncie, którą trzeba czymś innym wypełnić. Nawet jeśli okręt nie został całkowicie zniszczony, jego naprawa może kosztować miliony i potrwać kilka miesięcy, jeśli nie dłużej. W tym czasie siły Rosji nie będą mogły używać tego okrętu, ani korzystać z jego unikalnych i wszechstronnych zalet. To nie byłby problem, gdyby Rosja miała więcej okrętów MPS-W-7 do zastąpienia utraconego, ale tak nie jest. Rejestry pokazują, że Rosja ma około 5 takich jednostek, a jedna jest w budowie. To drugi kluczowy powód, przez który ten atak jest tak istotny. Kreml podobno dysponuje bardzo małą i ograniczoną liczbą takich jednostek. Według otwartych rejestrów Rosja posiada 5 takich jednostek, a plotki głoszą, że jedna kolejna jest w produkcji. Mistrzowie z Głównego Zarządu Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy uderzyli ukraińskim bojowym dronem w rejonie mostka dowodzenia. Tam właśnie znajduje się m.in. nawigacja i sprzęt łączności okrętu.
W wyniku uderzenia zniszczono sprzęt rozpoznanie elektroniczne radioelektroniczne wrogiego okrętu, a sam okręt został wyłączony z akcji i wymaga kosztownych napraw. Dysponując tylko 5 takimi jednostkami, a jedna z nich została właśnie wyeliminowana i prawdopodobnie utknie w stoczni na wiele miesięcy, podczas gdy ekipy naprawcze będą ją reperować. Możliwości Rosji w rozpoznaniu, ratownictwie i sabotażu na Morzu Czarnym poważnie ucierpiały. To z kolei utrudni życie siłom Kremla, a jednocześnie otworzy pewne potencjalne możliwości dla Ukrainy. Po utracie jednego okrętu armia Kijowa może wykorzystać przewagę i ponowić ataki w rejonie Noworosyjska, niszcząc kolejne jednostki floty czarnomorskiej. W nadchodzących dniach i tygodniach nie ma wątpliwości, że Kijów jest do tego zdolny, ponieważ w ostatnich tygodniach i miesiącach wielokrotnie udowodnił, że posiada środki i know-how potrzebne do szybkiego i skutecznego uderzenia nie tylko w cele lądowe Rosji, ale także w jej zasoby morskie. Pod koniec sierpnia Ukraina przeprowadziła rekordowy atak na rosyjski okręt wojenny. 28 sierpnia Siły Zbrojne Ukrainy zaatakowały rosyjską korwetę typu Buyan-M na Morzu Azowskim dalekosiężnym dronem First Person View. Okręt znajdował się ponad 217 mil od miejsca startu drona, co tylko pokazuje, jak dobrze Ukraina opanowała sztukę wojny dronowej. Do tego stopnia, że jej siły są teraz w stanie przeprowadzać tego typu ataki, które jeszcze rok czy 2 lata temu wydawałyby się niemożliwe. Rosyjski okręt był uzbrojony w pociski manewrujące kalibr, które Kreml regularnie wykorzystuje podczas częstych bombardowań miast i miasteczek na terenie Ukrainy. Był zacumowany w pobliżu Zatoki Temriuk, ale został zniszczony w jednej chwili dzięki ciężkiej pracy Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy, działającego we współpracy z ukraińskimi siłami operacji specjalnych. Razem te dwa zespoły przeprowadziły dwustopniowy atak na okręt rakietowy projektu 21631 Buyan-M. Najpierw jedna jednostka zniszczyła system radarowy okrętu, obejmujący radar nawigacyjny MP 2312 i radar 5P26 MP1 Positive M1, używany do wykrywania zagrożeń i celów wroga. W mgnieniu oka okręt Buyan przeszedł od posiadania nowoczesnego kompleksu radarowego, skanującego otoczenie do bycia praktycznie ślepym. Załoga nie mogła już sprawdzić, czy nadlatują kolejne drony lub pociski mogące wyrządzić większe szkody. Byli całkowicie zależni od ukraińskich sił zbrojnych, a Ukraina nie była szczególnie łaskawa. Rozpoczęła się druga faza ataku. Żołnierze sił specjalnych wypuścili kolejne drony w kierunku kadłuba okrętu, chcąc wyrządzić możliwie jak największe szkody. Nagranie wideo na Facebooku pokazało przebieg ataku, a wywiad wojskowy Ukrainy sporządził szczegółowy raport do tego materiału.
Nośnik Kalibra został trafiony. Żołnierze Główny Zarząd Wywiadu wytropili okręt rakietowy projektu Buyan-M na Morzu Azowskim 28 sierpnia 2025 roku w wyniku wspólnej operacji Departamentu Operacji Aktywnych Ministerstwa Obrony Ukrainy oraz specjalnej jednostki Ministerstwa Obrony, głównie na Morzu Azowskim, w pobliżu tymczasowo okupowanego Krymu, został trafiony mały okręt rakietowy państwa agresora Rosji projektu 2131 Buyan-M, będący nosicielem pocisków manewrujących Kalibr. Bojownicy specjalnej jednostki Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy Duch uszkodzili radar okrętu uderzeniem z powietrznego drona, a siły specjalne Departamentu Operacji Aktywnych Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy zaatakowały burtę nosiciela Kalibrów. W wyniku uderzeń rosyjski okręt rakietowy, który znajdował się w rejonie potencjalnego wystrzelenia rakiet Kalibr w Zatoce Temeruckiej, został uszkodzony i był zmuszony opuścić rejon dyżuru bojowego. Zbrojna walka trwa. Wspomniany okręt to imponujący sprzęt. Każdy z nich ma 240 stóp długości, wyporność 950 ton i rozwija do 25 węzłów, ok, 46 km/h. Buyan-M mogą przebywać na morzu 15 dni, więc ponad 2 tygodnie bez zawijania do portu, na tankowanie i uzupełnianie zapasów. I mają maksymalny zasięg 1500 mil morskich. Jeśli chodzi o uzbrojenie, przenoszą wspomniane wcześniej pociski klasy Kalibr, do 8 na każdym okręcie jednocześnie, a także przeciwlotnicze pociski rakietowe Igła 1M, do tego działo A190 Kal, 100 mm dwa działka przeciwlotnicze, Armatnaja Korabielnaja 630M oraz liczne karabiny maszynowe. To pozwala na dalekosiężne ataki rakietowe, na wiele celów i jednoczesną obronę przed atakami z powietrza, lądu i morza. Na pokładzie jest kilkudziesięciu członków załogi korzystających z dostępnego uzbrojenia. Bujan małe okręty rakietowe są też wyposażone w zaawansowane radary, systemy łączności, nawigacyjne i inne technologie. Ale nic z tego nie powstrzymało ukraińskich dronów przed zadaniem szkód, a okręt został zmuszony do szybkiego i desperackiego odwrotu. Ten atak ma wiele podobieństw do niedawnego uderzenia na jednostkę MPSW-7. Oba były imponującymi pokazami zdolności Ukrainy w zakresie wojny dronowej i oba pozostawiły ważne i rzadkie jednostki w całkowitym stanie zniszczenia, ponieważ podobnie jak MPSW-7 Buyan-M nie był produkowany w dużych ilościach. Wyprodukowano jedynie 15 korwet klasy Bujan, z czego 12 to Buyan-M. Więc kiedy Rosja traci choćby jeden z tych okrętów, to ma znaczenie.
Osłabia to zdolności projekcji siły morskiej kraju i utrudnia Kremlowi wystrzeliwanie śmiercionośnych pocisków manewrujących na Ukrainę. Innymi słowy, ratuje to życie i zapobiega szeroko zakrojonym zniszczeniom w takich miejscach jak Kijów oraz innych miastach i miasteczkach. Kolejny udany ukraiński atak na Morzu Czarnym odnotowano 5 września ponownie z udziałem Głównego Zarządu Wywiadu, który opublikował nagranie pokazujące rajd sił specjalnych zakończony zniszczeniem rosyjskiego sprzętu wojskowego, personelu oraz kolejnej jednostki morskiej, tym razem łodzi patrolowej. Atak faktycznie miał miejsce w sierpniu. W akcji uczestniczyły zespoły operacji dronowych z Departamentu Operacji Aktywnych, wykorzystując drony First Person View i uderzeniowe bezzałogowy statek powietrzny do atakowania rosyjskich celów, zarówno na wodzie, jak i wzdłuż wybrzeża. Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy opublikował na Telegramie post ze szczegółowym raportem z wydarzenia. Wrogi kuter, radar i okupanci zostali zniszczeni. Szczegóły operacji sił specjalnych Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy na Morzu Czarnym. Ekskluzywne nagrania z operacji na Morzu Czarnym przeprowadzonej przez Departament Operacji Aktywnych Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy Ministerstwa Obrony Ukrainy, która miała miejsce w sierpniu 2025 roku. Załogi sił specjalnych wywiadu wojskowego wypłynęły na morze i skutecznie zaatakowały cele armii okupacyjnej Rosji. W wyniku rajdu przy użyciu dronów First Person View i innych dronów bojowych żołnierze Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy zniszczyli wrogi kuter typu BL 680, radar Harpun B, system walki elektronicznej Grosser. Dodatkowo mistrzowie jednostek działań aktywnych spalili 4 wrogie urządzenia antenowo zasilające i spowodowali straty wśród rosyjskich najeźdźców w personelu. BL 680 to sztywna pneumatyczna łódź zaprojektowana dla rosyjskiej marynarki wojennej. Może jednocześnie przewozić do 12 żołnierzy w zależności od konfiguracji i ma wiele zastosowań. Na przykład do desantów amfibijnych, patroli wzdłuż wybrzeża, wsparcia logistycznego dla większych jednostek itd. To nie jest cel tak cenny jak Buyan-M czy MPSW-7, ale każdy uszkodzony lub zniszczony okręt to sukces Ukrainy i strata Rosji. System radarowy Harpun B to dalekosiężny system wykrywania i namierzania celów nawodnych, zdolny też wykrywać niektóre nisko lecące zagrożenia powietrzne. Jest odporny na walkę elektroniczną i przekazuje rosyjskim systemom wyrzutni rakiet cenne dane wywiadowcze dzięki pasywnym i aktywnym kanałom radarowym. Ułatwia to Kremlowi atakowanie ukraińskich celów i zadawanie poważnych zniszczeń. Trzecim celem jest system walki elektronicznej Groza.
To jedno z najczęściej używanych narzędzi walki elektronicznej w rosyjskim arsenale, zazwyczaj wykorzystywane do wykrywania i zakłócania ukraińskich dronów. Może odciąć łącza naprowadzania i sterowania dronem, przerywając połączenie z operatorem. W efekcie dron zostaje unieruchomiony i zwykle spada na ziemię, zamiast lecieć dalej do celu. Rosja rozmieszcza różne wersje systemów walki elektronicznej Grozer w kluczowych rejonach linii frontu, aby chronić wojska, okopy i cenne zasoby. Tak wiele ataków, właśnie takich jak ten, ma miejsce cały czas. Na przykład 1 września ponownie pojawiły się doniesienia od Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy o udanym ataku na wojskową bazę lotniczą Gwardyjskie na okupowanym Krymie. Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy napisał na Telegramie: 2 Mi-8 i okręt wroga. Bojownicy Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy kontynuują uderzenia w obiekty wojskowe okupantów na Krymie. Kolejny rezultat systematycznej pracy bojowej jednostki specjalnej Główny Zarząd Wywiadu Ukrainy Ministerstwa Obrony Ukrainy na terytorium tymczasowo okupowanego Krymu. Dobre drony zostały użyte do uderzenia w rosyjską bazę lotniczą w Gwardyjskim, niedaleko Symferopola. Dwa wrogie śmigłowce Mi-8 zostały trafione. Koszt wycofanych śmigłowców to od 20 do 30 milionów dolarów. Rozczarowujący koniec spotkał także moskiewski holownik wojskowy, prawdopodobnie bojowa jednostka kierowana 2190 w Zatoce Sewastopolskiej. W trakcie ataku powietrznego na półwyspie ukraińscy oficerowie wywiadu skierowali głowicę bojową na jednostkę najeźdźców. Holownik portowy należy do sił i środków podwodnej dywersji, pododdział dywersji i sabotażu specjalnego. Jest to jednostka wysoko wykwalifikowanych nurków rozpoznawczych, na których szkolenie przeznacza się znaczne środki finansowe i czasowe, a także zapewnia im się najlepszy sprzęt. Zniszczenie holownika znacznie ogranicza zdolności bojowe elitarnej rosyjskiej jednostki. Kolejna łódź i kilka wielozadaniowych śmigłowców transportowych zniszczone, dziesiątki milionów dolarów strat oraz poważny cios dla machiny wojennej Kremla. Wszystko dzięki ukraińskim dronom i skutecznemu planowaniu strategicznemu. Skutki tych ataków się kumulują i w końcu koszt stanie się zbyt wysoki, by Rosja mogła go udźwignąć. Ponieważ każdy atak nie tylko niszczy sprzęt wojskowy, ale także wpływa na budżet Kremla, jego możliwości projekcji siły, zdolności militarne, plany bitewne, morale, pewność siebie i wiele więcej. Każdy atak osłabia wiarę w zwycięstwo Rosji w tej wojnie i pomaga odnowić i wzmocnić odporność Ukrainy, jej determinację oraz wiarę w to, że nie tylko może się bronić, ale także ma siłę, by odpowiedzieć i uderzyć mocno. Ponieważ Ukraina zaprezentowała nowe pociski, jak długi Neptun, Flamingo i Sapsan, jej ataki będą coraz częstsze, bardziej niszczycielskie i staną się większym problemem dla Rosji i Władimira Putina w najbliższych dniach i tygodniach.
Poznaj szczegóły o nowatorskich pociskach, które trafiły do ukraińskiego arsenału w naszym filmie omawiającym długi Neptun, zwany pociskiem zabójcą Moskwy. Alternatywnie zobacz nasze szczegółowe omówienie tego, jak Ukraina przewodziła w wyzwalaniu okupowanego Krymu, wyrzucając Rosjan kolejnymi śmiertelnymi atakami w swojej misji odzyskania terytorium zajętego ponad 10 lat temu. I na koniec, koniecznie zasubskrybuj nasz zaufany kanał z wiadomościami wojskowymi, aby być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się w wojnie rosyjsko-ukraińskiej oraz innych ważnych konfliktach na świecie.